Witam Ciebie na kanale Biznes Inwestycje UK. Dzisiaj opowiemy sobie o kilku różnych możliwościach pozyskiwania funduszy na start firmy bądź rozwój startupu Twojej firmy dalej. Także jeżeli ten temat to jest coś, co Cię interesuje, to zapraszam do pozostawienia lajka, subskrybowania kanału, bo takich tematów będziemy mieli więcej i omówimy różne rodzaje i jak to się dokładnie robi oraz będziemy dawać praktykę, czyli pokazywać, jak dokładnie coś takiego zrobić. Czyli pierwszym jakby takim z możliwości pozyskiwania kapitału na start, czy to rozwój firmy, jest po prostu pożyczka. Są kilka rodzajów pożyczek. Możemy zrobić pożyczkę personalną w banku. Jeszcze niedawno przy tych stopach procentowych, które były, było to bardzo opłacalne. Mogliśmy dostać procent 2, 3, 4% w skali roku na kilka lat. Śmiało mogliśmy wziąć jakby pożyczkę do 25-50 tysięcy. Tutaj już jest tylko jeden minus, to wszystko w zależności od tego, jaki mamy credit score, jaką mamy możliwość, tak, ile zarabiamy i tak dalej, czyli jaką mamy możliwość wzięcia. Następna jest to jakby typowo pod startupy, tak, od banków, czyli jest coś takiego jak startup loan, albo typowo inne banki oferują możliwości inwestowania typowo pod startup, czyli dają pożyczkę jakby i nie za bardzo patrzą na nasz credit score, czyli to, ile zarabiamy i jak to wygląda. Może Wam pokażę, przejdźmy sobie do innego okna. Tutaj zobaczcie, mam stronę, jest to British Business Bank. Jest to jakby tutaj państwo gwarantuje jakby pożyczkę na rozwój Twojego biznesu. Możemy pożyczyć do 25 tysięcy, 6%. Tak naprawdę nie interesują ich nasze przychody, dochody. Tutaj jest ważne, jaki będziemy robić biznes, jakie są zwroty i tak dalej. Także wszystkie podstawowe dokumenty musimy im przygotować pod to wszystko i możemy zrobić aplikację sobie przez tą stronę. Tak samo tu mamy jeszcze Quick Compare Lending Business Loan Rate here. Tutaj mamy jakby stronę, na której możemy wyszukiwać różnych miejsc, gdzie mogą nam dać pożyczki. Oczywiście bardzo dużo firm robi business loan, ale w większości one trafiają i tak na tą stronę, żeby pouzupełniać wszystkie dokumenty. No i ostatni rodzaj tak naprawdę w pożyczkach. Możemy mieć jakby pożyczkę od inwestora personalnego, prywatnego znaczy się. Czyli może to być nasz wujek, ciocia, dobry kolega, który pożyczy nam na rozwój naszego biznesu, oczywiście na jakieś rozsądne oprocentowanie w skali roku, takie, które nasz biznes jest w stanie znieść. Oczywiście mamy tutaj 6% na tej biznes loan. Prawdopodobnie prywatna pożyczka będzie trochę bardziej oprocentowana.
No ale to jest też jakaś możliwość. Jeżeli chodzi o plusy i minusy tego wszystkiego, to przejdziemy sobie jakby do tego na końcu. Teraz omówimy, jakie są możliwości inwestowania. Następną możliwością jest to crowdfunding, tak? Czyli jakby zbiórka pieniędzy dla firm, projektów, bądź może być to jak na jakiś szczytny cel, tak? Ktoś jest chory, komuś się dom spalił i tak dalej, to też jest crowdfunding, czyli zbiórka pieniędzy od większej ilości osób, tak? Poprzez jakieś platformy internetowe. Jest to też dość ciekawy sposób pozyskiwania kapitału, szczególnie na firm zaczynających, ze względu na to, że mamy jakby dostęp do większej ilości inwestorów w jednym miejscu, tak? I taka platforma internetowa nam w tym pomaga. Jest oczywiście kilka plusów i minusów zbierania kapitału poprzez taki sposób, ale jak powiedziałem, o plusach, minusach na samym końcu. Następnym będzie venture capital, tak? Jest to forma finansowania na rozwój firm, startupów poprzez przejęcie udziałów w firmie bądź akcji, tak? Jeżeli firma jest akcyjna, spółka jest akcyjna, to jakby oddaje udziały venture capital, a jeżeli spółka nie jest spółką akcyjną, jest z o.o. bądź jak w UK Limited Company, w tym momencie przejmujemy udziały. No i venture capital często inwestuje w projekty jakby na wczesnym etapie finansowania, tak? Czyli może być to projekt, który dopiero nam wykiełkował w głowie i na takim etapie też są venture capital, które inwestują. A jeżeli chodzi o większe, bardziej dojrzałe firmy, no to tak samo venture capital jest w stanie wejść, tak? Venture capital przeważnie jak wchodzi w daną inwestycję, są to inwestycje z góry określone czasowo, tak? Jest to przedział między 3 a 7 lat, w którym dany venture capital chce mieć zwrot z własnego kapitału. No i przeważnie wyjściem to jest jakby sprzedaż udziałów venture capital do innego inwestora, bądź sprzedaż całkowicie całego projektu. Także na to bardziej trzeba uważać. Tak się rozpędziłem z tym venture capital. Ogólnie jeżeli chodzi o crowdfunding, wróćmy do tego. Tutaj mamy takie jakby dwie, chciałem Wam pokazać dwie strony. Jest to Seedrs, jest to angielska strona, gdzie tutaj możemy pozyskać kapitał jakby na nasze projekty. Różnego rodzaju możemy tutaj wejść jako inwestorzy, ale możemy też wziąć jako raise, czyli zbierać fundusze, tak? Oczywiście trzeba zapłacić na zbiórkę funduszy, trzeba się przygotować do tego. No i drugi mamy jakby crowdfunder, jest tutaj bardziej jako like support donation, tak jak mówiłem, na szczytne cele, Animals Needs Help Now, także tu możemy zbierać na różne cele, tak, możemy też zbierać jakby na nasze pomysły.
co chcemy zrobić. No i Venture Capital, tak jak już opisałem samo, tutaj też mamy, jakby dałem dwa linki. Oczywiście wszystkie linki będą na dole pod wideo, także możecie się śmiało sprawdzić. Tutaj są dwie firmy, Venture Capital i Atmos, tak? Czyli oni bardziej inwestują w robotykę, automatykę, quantum computers, Artificial Intelligence, AI, Web3. Tutaj można sprawdzić, jakie mają portfolio, jaką mają perspektywę, tak, na Medium. No i następnym będzie jakby Bain Capital. To jest jedna z następnych Venture Capital. No i oni inwestują właśnie w fintech, w aplikacje, w infrastrukturę, w commercial. Także tutaj można sobie wejść na te dwie strony, sprawdzić dokładnie, czym się dany Venture Capital zajmuje, jakie mają wymagania, bo oczywiście nie każdy Venture Capital jest dla nas tak naprawdę. Są Venture Capital, które są z góry ustalone, w jakie projekty oni inwestują i nie wejdą w inny niż jest zakładany plan. Także warto sprawdzić, jaki mają plan, w co inwestują. No i też będą tutaj opisane dokładnie dane, co oni od nas oczekują i jak się z nimi skontaktować. Dobra, następnym możliwością finansowania są aniołowie biznesu, tak? Są to prywatne osoby, przedsiębiorcy, którzy albo jeszcze prowadzą swój biznes, albo już skończyli swój biznes, mają nadmiar kapitału i chcą go gdzieś zainwestować, a wiedzą, że jeżeli inwestujemy w nowo powstałe spółki, w startupy, ta możliwość procentowa zwrotu jest bardzo duża. Także jest to też dość ciekawa, moim zdaniem najciekawsza forma inwestowania, ze względu na to, że automatycznie oprócz pozyskanego kapitału mamy osobę, która sama prowadzi biznes bądź prowadziła i dostarcza nam wiedzy i pomaga w rozwoju danego biznesu. Oczywiście anioł biznesu przeważnie wchodzi na pozyskiwanie, wchodzi na udziały bądź akcje, przeważnie udziały, bo anioły biznesów przeważnie inwestują jakby na wczesnej fazie, chociaż nikt nie powiedział, że w późniejszej fazie, jeżeli jest bardzo dobry projekt, to nie wejdą. Także tutaj jest jedna strona, tutaj mamy jakby polski Smart Business Angel, czyli aniołowie biznesu i tu jest dokładnie opisane, jak to działa, jak oni wchodzą, ile będzie to nas kosztowało i tak dalej, co musimy przygotować. Także te linki będą pod wideo, także zapraszam do zobaczenia tam. No i następnym są jakby dofinansowania. Tak, dofinansowania, czyli jakby jest to nieodpłatna i bezzwrotna pomoc finansowa udzielana najczęściej przez państwa, tak? Każdy, kto ubiega się o dofinansowanie, musi jakby spełnić odpowiednie warunki, no i w czasie będzie musiał też się dostosować do odpowiednich reguł, które z góry są nałożone na nas. Także Tutaj mamy jeszcze jeden jakby Venture Capital. A tutaj dodałem stronę, jeżeli chodzi o dofinansowania odnośnie UK, czyli granty. Jest to na stronie gov i tutaj jakby mamy w tym momencie 151 schemes, czyli różnych możliwości dofinansowań. Musielibyśmy przejrzeć, zobaczyć, czy dodane dofinansowanie jest w naszej industry, czy nie, czyli jakby typowo dla nas. I wtedy możemy zobaczyć, czy możemy się starać o dane dofinansowanie. Za każdym razem, gdy wejdziemy w dane, jest pokazane, jakie musimy spełniać warunki i co musimy przygotować. No i ostatnim, chyba najbardziej najnowszym tak naprawdę możliwością finansowania jest tokenizacja, czyli zbiórka kapitału poprzez wybicie tokenów smart kontraktu. Jest to bardzo ciekawa forma finansowania ze względu na to, że w tym momencie jakby powiększamy jeszcze, jeszcze większą grupę, przepraszam, inwestorów, czyli już uderzamy globalnie na cały świat i możemy zbierać kapitał od większości osób na całym świecie, tak? Wszystko w zależności od tego, jaki mamy projekt, jak chcemy potem dzielić się zyskami z inwestorami i tak dalej, i tak dalej. Także tokenizacja jest też dość bardzo ciekawym, ciekawym projektem, ciekawym sposobem na zbieranie finansowania, na rozwój swojej firmy, biznesu. Tutaj jest coś takiego jak Launchpad, to się nazywa PinkSale, to jest bardzo popularny i tak naprawdę tutaj to jest też taka platforma crowdfundingowa, tylko typowo pod tokenizację i tu możemy w szybki sposób stworzyć własnego tokena, nadać mu ilość i wystawić po prostu tutaj na jakby bezpośrednio dla inwestorów. I w tym momencie inwestorzy sami będą wchodzili bądź nie wchodzili w nasz projekt. Jak z każdym projektem trzeba się po prostu przygotować. Tu mamy jeszcze jedną taką platformę, Create Your Coin. No i ostatnia, Team Finance, dokładnie to samo. Na pewno nagramy sobie jakieś wideo pokazujące dokładnie, w jaki sposób się tworzy tokeny, w jaki sposób możemy zbierać kapitał, czyli przeprowadzę Was od A do Z ze stworzeniem, wypuszczeniem, zebraniem kapitału i stworzeniem danego projektu. Także jest to kilka fajnych, ciekawych możliwości zbierania kapitału. Trzeba tylko pamiętać, że do każdej z tych możliwości trzeba się przygotować. Trzeba przygotować sobie pitch desk, trzeba przygotować biznesplan, trzeba wiedzieć, kim jest nasz klient docelowy, trzeba wiedzieć, gdzie go będziemy szukać, trzeba wiedzieć, ile nasz projekt, firma będzie zarabiała, tak? Te wszystkie dane musimy wiedzieć, zanim przystąpimy do jakiejkolwiek formy finansowania, ze względu na to, że inwestor, osoba finansująca nas, ona chce wiedzieć, w co inwestuje swoje pieniądze, tak? Ona chce wiedzieć, na jak długo, jaki będzie przypuszczalny zwrot, jakie ma zabezpieczenie swojego kapitału. Także warto przygotować sobie takie rzeczy na samiutkim początku.
No ale jeżeli chodzi o plusy i minusy, tak? No to jeżeli chodzi o samą pożyczkę. Plusy są to w miarę szybkie pieniądze, tak? Tutaj jeżeli mamy bank, przeważnie w niektórych firmach jest to od kilku dni do maksymalnie 2-3 tygodni i mamy pieniądze na swoim koncie. I z góry określony jest jakby procent zwrotu, czyli tak naprawdę wiemy, jaki będzie koszt danego finansowania dla nas, tak? Brak ingerencji w firmę, czyli biorąc pożyczkę od czy to osoby prywatnej, czy to będzie bank, oni nam dają pieniądze na określony procent zwrotu, na określony czas, ale oni nie ingerują w to, co będziemy robić z tymi pieniędzmi tak naprawdę. Oni chcą, żebyśmy po prostu spłacili tą pożyczkę, tak? No i oprocentowanie pożyczki jest przeważnie kosztem firmy. Minusy jest to comiesięczna spłata, czyli jak co miesiąc musimy mieć jakby część pieniędzy, które będziemy już spłacać daną pożyczkę. No i zabezpieczenie personalne, czyli my biorąc pożyczkę musimy w jakiś sposób zabezpieczyć bank, czy to osobę prywatną, tym, że te pieniądze zwrócimy, czyli jeżeli nasza firma upadnie, to w jaki sposób my będziemy chcieli te pieniądze zwrócić, tak? Czy nie wiem, mamy mieszkanie, czy inne rzeczy. Także na to też trzeba uważać, to jest minus pożyczki. No i crowdfunding, tak? Plus możliwości zbierania kapitału od większej ilości osób, czyli jakby mamy większą dyspozycyjność inwestorów, jest ich większa ilość i to właśnie nam oferują platformy, tak? I drugim plusem jest właśnie platformy internetowe, które oferują zbiórkę kapitału. One już mają jakby grupę inwestorów, grupę ludzi, która automatycznie przyjdzie i będzie chciała zainwestować w nasz projekt, tak? No bo tak naprawdę oni robią selekcję tego, jaki projekt u nich będzie, jeżeli my się dostaniemy, czyli tak naprawdę automatycznie mamy dostęp do kilku, kilkuset, kilku tysięcy, kilkudziesięciu tysięcy inwestorów, którzy potencjalnie zainwestują w nasz projekt. Minusy? No wymagania platformy są takie, że nawet jeżeli się dostaniemy, to nawet do 30% planowanego, zebranego kapitału musimy dostarczyć my, czyli jakby prywatnych inwestorów, czyli muszą przyjść od nas, zainwestować przez aplikację, przez platformę, przepraszam, a resztę 7 do 70%, czy tam 85% w zależności od platformy, dostarcza jakby platforma tego finansowania. No, finansowanie jakby jest robione przez to, że oddajemy jakby udziały w naszej spółce. No i koszty początkowe. Jeżeli jesteśmy startupem, który tak naprawdę ma niewielki budżet, no to tutaj też trzeba się liczyć jakby z wyłożeniem pieniędzy, przygotowaniem się i to nie jest takie super, super tanie na samym początku, tak? To nie jest tak, że idziemy, mówimy i od razu możemy zbierać kapitał. Nie, bo tutaj jest jakby koszty przygotowawcze, trzeba zrobić wszystko, przygotować odpowiednio, mieć już jakąś fajną strukturę, pokazać sprzedający produkt najczęściej, bo tutaj nie będziemy opowiadać o tym, co chcemy zrobić. No i tak naprawdę koszty platformy.
Czyli nad tym po prostu też trzeba się zastanowić. Venture Capital. Możliwości pozyskiwania bardzo dużego kapitału, czyli Venture Capital inwestuje przeważnie bardzo duże pieniądze, jest to od kilkuset tysięcy do kilku milionów w projekt, czyli jakby możemy w szybkim czasie uzyskać duży kapitał. Trzeba pamiętać tylko, że jeżeli planujemy pozyskać kapitał i planujemy pozyskać duży kapitał, to z góry musimy mieć określone, na co ten kapitał będzie szedł, tak? To nie jest tak, że idziemy zebrać kapitał, chcemy 2 miliony, po co 2 miliony? Nie wiem. No i tu się zaczyna problem, bo mając 2 miliony na koncie, trzeba je w odpowiedni sposób jakby rozdzielić, żeby to wszystko fajnie działało. Jeżeli my nie wiemy, na co będziemy przeznaczać te pieniądze, no to w tym momencie tak naprawdę te pieniądze nie będą dla nas zarabiały, one będą leżeć, będą niepotrzebne, co jest bzdurą, także trzeba się nad tym zastanowić. Czyli pozyskiwanie dużego kapitału, no i automatycznie dodatkowa wiedza poprzez ludzi, którzy dają nam pieniądze i są w venture capital, oni mają zaplecze jakby biznesowe, oni mają dojście do ludzi, czyli oni wspomogą nas, żeby ten biznes wyszedł, tak? No bo oni pożyczając nam pieniądze, wchodzą z nami razem do spółki i razem robimy ten biznes, tak? Czyli tworzymy biznes po to, żeby na nim zarobić. Minusy jest to, że venture capital chce zarobić na naszym projekcie. Czyli prawdopodobieństwo jest takie, że venture capital będzie chciało sprzedać naszą kompletną spółkę, całą. Czyli jeżeli od początku my planujemy wejść, zrobić fajny biznes, sprzedać i zarobić, no to venture capital jest super opcją. A jeżeli planujemy stworzyć, nie wiem, spółkę na całe życie, no to tu może być problem przy wyjściu venture capital, bo jeżeli się nie znajdzie inwestor, który wykupi, bądź my nie wykupimy venture capital, venture capital może nałożyć, będzie chciało sprzedać całą spółkę i będziemy musieli to zrobić, tak? Także tutaj widzę jeden minus w tym. Nadzór nad ruchami właścicieli, tak? Czyli jakby nie mamy swobodnego możliwości działania, tak? Venture capital będzie patrzyło, bo to są ich pieniądze i oni też chcą o nie dbać i będą patrzyli, co my dokładnie robimy, na co te pieniądze wydajemy. No i niektóre venture capital, wchodząc w projekt, chcą bardzo dużo udziałów. Na to też patrzmy, na to, że jeżeli venture capital pozyska bardzo dużo udziałów, to jakby następna bądź inna runda finansowania, możliwość zebrania innego finansowania będzie praktycznie niemożliwa ze względu na to, że jeden inwestor, tak jak na przykład venture capital, wzięło za dużo, za dużo udziałów w spółce, tak? Ale to już jest, to trzeba patrzeć na samym początku na umowy i na to, co chcą. No, aniołowie biznesu. Plusy jest to pozyskiwanie kapitału jakby na samym początku inwestycji, czyli możemy znaleźć inwestora, który na samym początku wyłoży pieniądze i pomoże nam jakby w działaniu i w rozwijaniu tej firmy. Drugą rzecz właśnie jest pomoc anioła biznesu, ze względu na to, że jest to przedsiębiorca, który sam robi biznes, wie, jak to wygląda od strony biznesowej i on wejdzie i zacznie nam pomagać w rozwoju tej firmy, tak? Czyli dodatkową wiedzę biznesową otrzymamy. No i jeżeli będziemy potrzebować dodatkowego jakby finansowania na rozwój, taki anioł biznesu ma swoich znajomych, ma inne osoby, które też inwestują i on jest w stanie szybciej nam pomóc zebrać dodatkowe finansowanie na jeszcze szybszy rozwój naszej firmy. Minusy: trzeba oddać udziały w spółce, czyli tracimy jakby część władzy w naszej firmie, no i oddajemy właśnie część władzy w naszej firmie. To są takie dwa minusy, no ale coś kosztem czegoś. Pozyskujemy finansowanie, po coś, nikt nie da nam pieniędzy, chyba że pożyczka jak na samym początku, bez oddania udziałów. No i dofinansowania. Plusem jest to bezzwrotny kapitał, który możemy pozyskać na samym początku. Oczywiście nie są to wielkie kapitały, chyba że jest to innowacyjny produkt. I drugą rzecz, jest to minus, który musimy od samego początku przestrzegać odpowiednich ról, odpowiednich regulacji, żeby jakby nie musieć zwracać potem tego kapitału do państwa. No i ostatnim jest tokenizacja. Plusem tokenizacji, że jest nieoddawanie udziału w spółce poprzez tworzenie tokenów. Większość projektów po prostu tworzy tokeny, które jakby nie są połączone z firmą. Są to tokeny utility, które dają jakby użyteczność, możliwości zarabiania dla inwestorów, ale dany inwestor nie ma jakby fizycznie władzy nad firmą, która to wypuściła. Drugim plusem jest to możliwość zbierania kapitału globalnego, czyli jakby mamy dostęp do klientów z całego świata. Tak? To nie jest, że zbieramy jakby na swoim osiedlu, na swoim podwórku, tylko tu już możemy, nie wiem, mieć inwestorów z Chin, z Japonii, z każdego miejsca na świecie. No i minusem są koszty przygotowania takiej tokenizacji. Przeważnie jest to największym kosztem są koszty prawne. Nie jest to tanie, żeby odpowiednio zebrać fundusze, zebrać kapitał, musimy przygotować wszystko prawnie i to może być najbardziej kosztowne. Oczywiście programista, który jakby napisze odpowiedni smart contract, który nie będzie miał błędów i później jakby nasi inwestorzy nie stracą pieniędzy na zainwestowaniu w nas. No i ostatnim minusem jest to świeży rynek tak naprawdę. Jest bardzo dużo skamów, dużo ludzi się boi i żeby też pozyskać jakby dodatkowych inwestorów, trzeba wyłożyć bardzo dużo pieniędzy na marketing i oczywiście być bardzo przezroczystym, żeby pokazać inwestorom, że tak naprawdę no my chcemy jakby zrobić z nimi pieniądze, a nie zarobić na nich pieniędzy, tak? Także to jest ostatni minus tokenizacji. No i Mam nadzieję, że podobało Wam się to wideo, że coś wyniesiecie z tego wszystkiego, że pomyślicie, w którą stronę iść i jakie dofinansowanie będzie najlepsze dla Was, bo to tak naprawdę to Wy zbieracie finansowanie, to Wy powinniście wiedzieć, które jest odpowiednie dla Was. A jeżeli będziecie chcieli widzieć więcej takich wideo, dowiedzieć się więcej, przejść takie rzeczy, żebyśmy zrobili jakby krok po kroku, jak zbierać finansowanie, jak ustawiać i tak dalej, to zachęcam Was bardzo do kliknięcia na dole subskrybuj, dania łapka w górę, dzwoneczek, żebyście nie ominęli żadnego wideo i zapraszam Was na następne wideo, które będzie niedługo. A dodatkowo, jeżeli chcielibyście otrzymać całą listę inwestorów, to na dole też jest link do listy inwestorów z UK i z PL. Jest to dość sporo firm. Tak samo dołączę linki wszystkich firm, które dzisiaj Wam pokazałem. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Pozdrawiam.